Kiedyś z moim przyjacielem, serdecznym Wieśką, Wieśkiem Felką, salezjaninem, kiedy jeszcze był moim proboszczem, mimo tego, że dzieli nas odległość piętnastu lat, ale mentalnie wszystko płynęło, w punkt po prostu. W październiku dwa tysiące dziewiętnastego roku wymyśliliśmy, tak spontanicznie idąc sobie razem na różaniec, takie hasełko: daj dychę. Daj dychę. Nie chodzi o to, żebyś wrzucił dychę na tacę, czy gdzieś tam na konto parafialne, ale chodzi, żebyś odpalił i odpaliła razem ze mną dychę. Dzisiaj jest dziesiąty dziesiąty. Ja pamiętam, że w dwa tysiące ósmym roku miałem dziesiątego dziesiątego operację kolana. Dzięki temu jeszcze jakoś kuśtykam. To jest też taka moja mała rocznica. Nie wiem, jaką ty masz rocznicę może dzisiaj, ale dzisiaj tego dziesiątego dziesiątego chcę cię poprosić o dychę. Żebyś ze mną odmówił dychę. I tutaj z łabędziami, widać, że jest dzieciak, jest starszy, tak sobie chrumkają, ale właśnie w takich okolicznościach przyrody, o, chyba idzie na dychę. Chodź, chłopaku, na dychę. No chodź, chodź, chodź. Patrz, jak rozkłada skrzydła. Życzę ci tego, żebyś też tak rozłożył skrzydła w swoim życiu. Nawet jak ci je ktoś podciął, to pamiętaj, że masz taką moc, że możesz czyjeś skrzydła dmuchnąć, swojego dziecka, kogoś młodego, kogo spotkasz, małżonka, a możesz te skrzydła przyciąć, że te lotki nigdy nie dadzą takiej możliwości, żeby złapać wiatr. A tutaj cała gromada się szykuje. O, o, przypłynęło jeszcze rodzeństwo. I mamy czwórkę. No cześć. No cześć. Mówimy dyszkę? Każdego dnia będę odpalał tą dyszkę i każdego dnia będzie inna intencja. Dzisiaj jest intencja za Ciebie. Po prostu za Ciebie. Za Twoje życie. Dziękuję za to, że jesteś w wszystkich Twoich intencjach, tylko dzisiaj nie za to, czym się zamartwiasz, ale wprost za Ciebie. Żeby Cię Bóg błogosławił, żeby wylał Twoje błogosławieństwo Bóg na Twoje życie. Tajemnica niech będzie pierwsza, a nie trzecia, bo dzisiaj chwalebne, no to zesłanie Ducha Świętego. Niech Bóg dzisiaj wyleje na Ciebie moc swojej miłości przez Ducha Świętego, moc Ojca i Syna. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. Nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Niech Cię na ten dzisiejszy popołudniowy czas, wieczór i noc dziesiątego października błogosławi i strzeże mocą swoją Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Zapraszam Cię do tego, jeśli chcesz wejść w to daj dychę, żeby to trochę rozpropagować, puścić dalej. Spróbuję właśnie o tej porze mniej więcej to wrzucać, ewentualnie wieczorem, żeby można sobie było w dowolnej chwili odpalić i się tą dyszką pomodlić. Zachęcam, żeby wpisywać swoje intencje tutaj poniżej, nawet można na jutrzejszą dychę wrzucać, o co prosisz, za co chcesz podziękować, w czym chcesz Boga uwielbić. Zachęcam, żebyśmy stworzyli taką wspólnotę daj dychę.